Czemu nie powiedziałaś, że Roberta była u mnie w szpitalu? Nie wiem. Wszystko działo się tak szybko, że nie było na to czasu. Potem postanowiłeś zostać tutaj. Czemu mówisz mi to teraz? Przypomniałam sobie, jak na ciebie patrzyła. Byłam wzruszona, naprawdę? Spoglądała z miłością. Szkoda, że tego nie widziałeś. Jestem pewna, że ona cię kocha. Przez chwilę nawet czule głaskała Twoje włosy. Biedna dziewczyna. Jest zagubiona. Tak. Nie zrobiłaby tego, gdyby wiedziała, że na nią patrzę. Jeśli lekarz mi pozwoli, wyjadę wcześniej. Bardzo chcesz się z nią zobaczyć? Tak. Postaram się wszystko naprawić. To moja córka. Jest dla mnie wszystkim. Świetnie cię rozumiem, Carlo. Czy w Twoim życiu znajdzie się dla mnie miejsce? Jeśli tak. Chcę być z Tobą aż do śmierci. Możesz choć przez chwilę nie myśleć o Franco, jest dorosły i robi co chce. Nie. Powyrywam tej babie wszystkie kłaki. I pokażę jej, kto jest ulubienicą mojego tatusia. Z nienawiści robią mi się zmarszki. Wyluzuj. Twój tata nie wiedział, że wrócimy wcześniej. Jak możesz oczekiwać, że wszystko odwoła i przyjedzie? To bez znaczenia. Czy on myśli, że sam za siebie decyduje? Powinien tu na mnie czekać. Nie masz racji. Nie wierzę. Siemka dziewczyny? Cześć. Przepraszam, Mia, była do ciebie międzymiastowa, ale. Dzwonił mój tata? Nie, Luka, ten koordynator z plaży. Prosił, żebyś do niego odzwoniła. Co? Super. Chyba tego nie zrobisz. Czemu nie? To mój przyjaciel. Jest fajny. Przyjaciel? Myślałem, że nie jest w twoim typie. Dlaczego? Santo, daj spokój. Jesteś z Interpolu? Racja, przepraszam. Zrobiłeś się strasznie wścibski. Cześć. Pa. On tu przyszedł na przeszpiegi. Jasne, Miguel, Kaktusy. Idziemy na spotkanie z dyrektorem. Pogieło cię? Ruchy. Brzmisz jak kabak. Zamknij się królowo. Wszyscy na podłogę. Cisza, dłonie na podłogę. Nie ukradłem tej walizki. Gojkulea. Panowie, musimy pogadać. A panie nie? Panie też. Na ziemię. Choć jesteście natchnieni nową energią, nie pozwolę wam. Terrorysta. Czemu odwołał pan naszą wycieczkę? Wygraliśmy ją. Na ziemi. Nie mogliśmy z niej skorzystać. To prawda. Przemówi pan czy nie? Jasne, że tak. Ale najpierw zmieńcie ten agresywny ton. Na podłogę. Już. Co to znaczy agresywny? To. Na podłogę. Przestraszył nas pan. Dłonie na podłogę. Fak się do pana Bustamante. Krótko i zwięźle wyjaśniłem moją decyzję. Posłałem po was, bo przynosicie wstyd tej instytucji. Czy to jasne? Tak, ale na podłogę. Wytłumaczę to panu. Dobra, już milczę. Nie. Już się zamknąłem. Co chciałeś powiedzieć, Arango? Na boisku nie przynosiliśmy panu wstydu, a teraz tak. Dobrze was znam. Na podłogę. Jak można być dumnym z grupy, której skonfiskowano alkohol w ilości, która powaliłaby stado słoni? Co? Nie udawaj, że nie wiesz, Pardo. I nie śmiej się. Do tego próbowaliście sprowadzić na złą drogę naiwne, młode zakonnice. Możemy to wyjaśnić. Na podłogę. To pomyłka. Zamknij się. Ręce na podłogę. Zboczeniec. Znam Was. Mnie nie oszukacie. Ściągnąłem was o tydzień wcześniej, ale to tylko część kary. Co? Nie. Od dziś macie dwa razy więcej lekcji. Na podłogę. To niemożliwe. Będziecie mieli swoją orgię naukową. Chcieliście się upić, tak? Przepraszam, ale po południu mam zajęcia sportowe. Nic z tego. Ja też mam zajęcia sportowe. Bardzo mi przykro, ale należysz do tej cudownej klasy. Podziękuj swoim kolegom za prezent powitalny. Witamy. Dobrej zabawy. Pan to wszystko wypił? Chcieliście orgi? Będziecie mieli orgię naukowo.